Krzysiu do kąpania.
A przeczytasz mi później bajeczkę?
Tatuś ci przeczyta.
O ile umie.
Oczywiście, że umiem i lubię.
A co lubiłeś czytać, jak byłeś mały?
No Kajko i Kokosz, ale ty nie znasz.
Znam przecież.
Codziennie się z nimi kąpię. Mój syn kąpie się z Kajko i Kokoszem i ja o tym nic nie wiem. Mireczku. Nie mireczkuj mi tu teraz, Jola, bo widzę, że w tej rodzinie to się dużo przede mną ukrywa.
No i jak widać słuszne, skoro robisz aferę.
Zamiast robić aferę, można sobie zrobić zieloną wodę i pianę.
A to takie buty.
Nie buty, tylko płynę do kąpieli, tatuś.
I to naturalne.
W przeciwieństwie do mamusi. To co, Krzysiu, dzisiaj leśne owoce czy jabłko i melon?
No muszę się namyśleć.
To może i ja się w tym wykąpię.
Nie, Bo to jest dla dzieciów.
A czemu nie? Uwierz mi, Krzysiu, że z twoim tatą to czasem jak z dzieckiem.
Tylko że one są dopiero od trzeciego roku życia, Jolanta.
Przecież mam więcej.
Mentalnie niekoniecznie.